W przyszłym roku, jak dodała, będzie wspierać obecnego prezydenta Andrzeja Dudę.
Prezydent Andrzej Duda z wizytą w Azerbejdżanie.
W Baku spotka się z prezydentem Ilhamem Alijewem. W planach są rozmowy o gospodarce i wspólnej historii.
Andrzej Duda weźmie też udział w polsko-azerbejdżańskim forum biznesowym. O szczegółach z Baku Karol Surówka.
Prezydenci spotkają się przed południem na rozmowę w cztery oczy, później wezmą udział w rozmowach plenarnych z udziałem delegacji z obu krajów. Najważniejszym tematem rozmów ma być gospodarka, w tym wydobycie gazu ziemnego z Morza Kaspijskiego przez polskie firmy oraz usprawnienie korytarza transportowego między Polską a Azerbejdżanem. Andrzej Duda w Baku weźmie też udział w polsko-azerbejdżańskim forum biznesowym. Na czas wizyty prezydenta zaplanowano też odsłonięcie tablicy upamiętniającej polskich architektów. Ich imię będzie też nosiła jedna z ulic w centrum miasta. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku polscy architekci brali udział w budowie wielu reprezentacyjnych budynków Baku, między innymi gmach Urzędu Miasta czy siedziby Narodowego Banku Azerbejdżanu. Z Baku, Karol Surówka, Polskie Radio.
Rada Najwyższa Ukrainy nie przyjęła dymisji szefa rządu. O odwołanie premiera i Rady Ministrów apelował niedawno nowy ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski.
Premier Wołodymyr Hrojsman zapowiedział, że gotów jest ustąpić, ale dymisja nie znalazła niezbędnej większości głosów w parlamencie. Rząd ocalał głównie dzięki głosom bloku Petra Poroszenki, czyli partii poprzedniego prezydenta.
Perspektywa czasowa rządu Hrojsmana jest dość ograniczona, bo na dwudziestego pierwszego lipca zaplanowane są przedterminowe wybory parlamentarne. Ogłosił je prezydent Wołodymyr Zełenski, którego partia Sługa Narodu jest obecnie liderem sondaży.
Papież rozpoczyna trzydniową pielgrzymkę w Rumunii. Franciszek odwiedzi między innymi Bukareszt oraz Sybin. Przed wylotem do Rumunii papież nagrał wiadomość dla wszystkich oczekujących na jego przyjazd.
Franciszek przypomniał, że w planach ma spotkanie z przedstawicielami rumuńskiego kościoła prawosławnego, do którego przynależność deklaruje blisko osiemdziesiąt pięć procent mieszkańców, a także z duchownymi i wiernymi katolickimi.
Dzień dobry.
Vengo tra voi per camminare insieme.
Przychodzę do was, by iść razem.
Camminiamo insieme quando impariamo a custodire le radici della famiglia, ci prendiamo cura dell'avvenire dei figli e del fratello che ci sta accanto.
Idziemy razem, kiedy dbamy o rodzinę, przyszłość dzieci i brata, który jest obok nas. Kiedy wychodzimy poza lęki i podejrzenia, kiedy zrzucamy